Zapraszam Was na niesamowitą przygodę z Lost in Paradise. Przed Wami wyjątkowa podróż pełna egzotyki, pięknych krajobrazów i fascynujących miejsc. Agnieszka i Mirek zabiorą Was na wyprawę do serca Tajlandii, kraju pełnego kontrastów, smaków i barw. Przygotujcie się na niezapomniane chwile. Wyruszamy w naszą pierwszą przygodę. Zapraszam do oglądania.
Siemano wszystkim, z tej strony Lost in Paradise, a tu moja ekipa, z którą wybieramy się do Tajlandii, którą widzieliście już w poprzednim filmie. A oto i oni.
Hej, hej, hej.
Wszyscy spakowani. Teraz ważymy, czy wszystkie plecaki, torby mają odpowiednią wagę. Tam Agnieszka już zamyka chatę. I co? I lecimy na lotnisko. Jedziemy.
Kurwa, mam nadbagaż, dawaj kurwa.
Wszyscy już niby ogarnięci. Ładujemy się do auta. <laughs> I plecaki włożone. Lecimy na lotnisko.
Ku przygodzie.
Elo.
Przygoda, przygoda, ta ta ri ta ra ra.
Robimy kontrolę, czy mamy wszystkie paszporty, telefony i takie tam inne rzeczy i zaraz ruszamy.
Mamy!
No. Także chyba jest ok. Zobaczymy. Samochód zostawiliśmy na parkingu i jedziemy na lotnisko. Yo. My już po odprawach i czekamy na samolot. Ostatnie telefony, które wykonują do rodziny i znajomych.
Do rodziny i do, do ambasady.
Przed katapultowaniem.
Tu mamy płytę lotniska. Naszego samolotu jeszcze nie ma.
Ej, ja będę zaraz dzwonił do kapitana, że w razie W, żeby poduszki powietrzne nam kurwa na ziemi ten zostawili.
No i co? Chyba do zobaczenia w samolocie.
No, Aga w ogóle pierwszy raz samolotem leci, jak tam odczucia?
No Aga to pierwszy raz, pierwszy lot, debiut. Nie, w historii. No.
E, no, pieluchę masz?
<laughs> Najdalej była w Rzepowie.
Ej, nie ma prądu, to trzeba coś podłączyć tutaj.
I wylądowaliśmy w Katarze. Oczywiście ja mam kaca, nie wiem czemu. <laughs> Czemu ja mam kaca? Też nie wiesz, nie?
Że się nachlał.
No. Jest mega piękne lotnisko, zresztą sami widzicie. Dosłownie dżungla, nie? Tu woda, tam woda, tutaj rośliny, nie? A my w ogóle idziemy nie tam, gdzie trzeba. Nie, pa, tam.
Tam czy nie tam?
<laughs> Tu idziemy, a co? Bo mamy C pięćdziesiąt dziewięć, nie? No. Jo.
No.
<laughs> Miało być jakieś ujęcia z samolotu, ale ten, ciemno było, no.
Ciemno było. Ale rano będą.
Ja lubię.
No, o, zobacz.
O, śpią. Tam sobie ludzie śpią w dżungli. Ci tam, tam nawet co innego robią chyba.
Ale tu jest
Nie.
My też się możemy w dżungli rozłożyć.
pięknie.
A ja, a ja w Indiach płaciłem za cztery godziny spania sto euro w hotelu.
Dawaj tu spakujemy, kurwa.
Dobra, idziemy szukać yy, naszego gate'a. Czekamy na następny samolot. A tu ekipa z Czaplinka śpi. No i tyle.
Śrabę wyjebane.
I dolecieliśmy w końcu. Jesteśmy w Bangkoku, szukamy taksi i jedziemy zameldować się na hotel. I to by było chyba na tyle z tego odcinka. Do zobaczenia jutro.
Dziękujemy, że byliście z nami w tej niesamowitej podróży. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków naszej przygody z Lost in Paradise. Zapewniamy Was, że będzie ciekawie i pełno nowych, niezapomnianych wrażeń. Do zobaczenia w następnym odcinku.